In April 1969, a remarkable incident interrupted a Finnish Air Force training exercise.
Przybysze z kosmosu. W 1969 roku ćwiczenia lotnicze fińskich sił powietrznych zakłóciło niezwykłe wydarzenie.
Watched by dozens of pilots, seven round objects appeared in the sky above the airfield at Pori in western Finland.
Na oczach dziesiątek pilotów na niebie nad lotniskiem w Pori w zachodniej Finlandii pojawiło się 7 okrągłych obiektów.
As a jet fighter approached the objects, they rose in formation and made off at high speed, heading north.
Gdy zbliżyły się do nich myśliwce, obiekty utworzyły formację i oddaliły się z dużą prędkością w kierunku północnym.
They flew into a headwind measured at 180 kilometers per hour. Fighter pilot Tarmo Tukeva was ordered to pursue the strange intruders.
Pilot myśliwca Tarno Tukewa otrzymał rozkaz ścigania dziwnych intruzów.
Olivat yleismuodoltaan pyöreitä.
Były mniej więcej okrągłe, takie jak piłki, nie miały żadnych kantów, były blado-żółtego koloru.
They were more or less round, like balls with no sharp extremities, and they were pale yellow in color.
How close to them did you get?
A jaki dystans dzielił cię od nich?
The precise distance was impossible to judge because the objects had no exact form and there were no fixed points that I could get my bearings from.
Nie można było dokładnie określić odległości, ponieważ obiekty nie miały jednolitej formy, w związku z czym brakowało punktu odniesienia, na podstawie którego mógłbym dokonać pomiaru.
UFOs, unidentified flying objects, have shattered our view of the world.
UFO, czyli niezidentyfikowane obiekty latające, kompletnie zmieniły naszą wizję świata.
Astronaut Edgar Mitchell said after his visit to the moon, "We all know that UFOs are real.
Astronauta Edgar Mitchell po wizycie na Księżycu stwierdził: o istnieniu UFO wiemy wszyscy, pozostaje tylko pytanie, skąd pochodzą.
All we need to ask is where do they come from?" Soviet cosmonaut Grechko has said, "If I were free to tell what we've experienced in space, the world would be astounded."
Radziecki kosmonauta Greczenko powiedział: gdybym tylko mógł opowiedzieć, czego doświadczyliśmy w przestrzeni kosmicznej, ludzie wpadliby w osłupienie.
The history of the world is full of mysteries, strange structures, drawings and sculptures, whose origins are still unknown.
Historia naszego świata jest pełna tajemnic. Za przykład mogą posłużyć dziwne konstrukcje, rysunki, rzeźby nieznanego pochodzenia, które niektórzy uważają za dzieło przybyszów z kosmosu.
Could they be evidence of visitors from space? So far, there have been more than 100,000 reported sightings of UFOs all over the world, from Brazil to Lapland in the far north of Scandinavia.
Do tej pory na całym świecie, począwszy od Brazylii, a skończywszy na Laponii, znajdującej się na północnym krańcu Skandynawii, odnotowano 100 tysięcy relacji dotyczących UFO.
Despite official secretiveness, researchers around the world have collected detailed information on the behavior of UFOs.
Mimo tajemnicy państwowej wielu badaczy zdobyło szczegółowe informacje na temat UFO. Znaczną część relacji da się jakoś wytłumaczyć, ale pozostałe nie znajdują normalnego wytłumaczenia.
Although many supposed UFO sightings can be explained in normal terms, the remaining genuine UFOs have displayed common characteristics that warrant scientific investigation.
Ponadto mają wiele cech wspólnych, co zwiększa ich naukową wiarygodność.
The name Flying Saucer was coined by pilot Kenneth Arnold in 1947.
W roku 1947 pilot Kenneth Arnold wymyślił nazwę latający talerz, która na zawsze przylgnęła do UFO.
The United States Central Intelligence Agency has revealed that Hitler's Germany was among the first to investigate UFOs.
Według raportu CIA do pierwszych państw, które zajmowały się badaniem UFO, należały Niemcy hitlerowskie.
The first major activity that happened upon the planet in terms of extraterrestrial intervention or involvement actually happened with greater intensity during the Second World War in Europe.
Pierwsza znacząca aktywność na naszej planecie, którą można by uznać za interwencję pozaziemską, miała miejsce w Europie podczas II wojny światowej.
It's pretty well acknowledged today that the Third Reich in Germany was involved with the extraterrestrial.
Obecnie nie ulega wątpliwości, że ówczesna Trzecia Rzesza interesowała się istotami pozaziemskimi.
My contention is that indeed, because of the prosecution of the war, everything associated with aerial phenomena and so forth had to be classified for the sake of the war and the Allied powers, because
Ze względu na działania wojenne wszelkie informacje dotyczące nieznanych obiektów latających były utajnione. Nie chcieliśmy, aby dostały się one w ręce naszego wroga numer jeden, czyli Trzeciej Rzeszy, ponieważ podejrzewaliśmy, że Niemcy mogą być w jakiś sposób powiązani z tak zwanymi interwencjami pozaziemskimi.
we didn't want the enemy at that time, being the Third Reich, to know that, of course, we were suspect that they had possible alliance with, say, extraterrestrial intervention. In the early stages of all of this, during the, say, Truman administration, we were actually, and also the Eisenhower administration, we were actually approached by good ETs, and they warned us that we should not become involved with the ETs who would follow them later on.
Na początku tego wszystkiego zarządów Trumana, a później Eisenhowera, kontaktowały się z nami przyjazne ET. Ostrzegały nas, że powinniśmy unikać ET, które przybędą po nich.
Sightings have multiplied during times of international crisis.
Relacje dotyczące UFO mnożyły się już w czasach kryzysu.
There was a significant increase in UFO observations during the Second World War.
Ich liczba wzrosła jeszcze bardziej w trakcie II wojny światowej, kiedy to położono podwaliny pod podbój kosmosu.
The war laid the foundation for the human conquest of space.
Zdaniem Virgila Armstronga większość informacji technicznych dostarczyły właśnie UFO.
Virgil Armstrong asserts that UFOs have provided much technical information.
I myself had started this really in 1980 in Oakland Auditorium in Oakland, California, when I stepped forward and I lectured to about 800 people, and my subject was government conspiracy and UFOs.
Cała sprawa zaczęła się dla mnie w roku 80. Wystąpiłem wtedy w Oakland w Kalifornii przed 800-osobowym zgromadzeniem i mówiłem o rządowym spisku na rzecz utajniania informacji o UFO.
I saw top secret documents saying that an unidentified flying object had landed at White Sands, New Mexico.
Zetknąłem się ze ściśle tajnymi dokumentami, które zawierały informacje o tym, że niezidentyfikowany obiekt latający wylądował w White Sands.
And then, of course, I followed that by wire. I was not actually physically involved in the capture itself.
Śledziłem tę sprawę na gorąco i z tego co wiem, nie został zmuszony do lądowania.
It was no capture anyway. It soft landed in the middle of White Sands, New Mexico.
Po prostu wylądował sobie łagodnie w samym środku Nowego Meksyku.
And then we kept it under observation. Later on, of course, we managed to get inside of it.
Przez jakiś czas obiekt był pod obserwacją, a gdy zdecydowano się na wejście do
We found 5 bodies.
From the end of the 1940s, the United States and the Soviet Union intensified their research into UFOs.
środka, znaleziono w nim 5 ciał. Począwszy od końca lat 40. Stany Zjednoczone i Związek Radziecki prowadziły coraz więcej badań nad UFO.
Much of the research was prompted by observations by the military and by commercial pilots, many of which were verified by radar.
Podstawą większości z nich były relacje pilotów wojskowych i cywilnych, nierzadko potwierdzane przez radar.
Officials have attempted To conceal their investigations and play down the significance of the problem.
Ale urzędnicy starali się zatuszować takie dochodzenia i pomniejszyć znaczenie zagadnień tego typu.
In the late 1970s, the Freedom of Information Act in the United States permitted the release of official documents more than 30 years old.
W późnych latach 70. w Stanach Zjednoczonych weszła w życie ustawa o swobodzie dostępu do informacji.
Following court proceedings initiated by UFO researchers, more than 2,000 official reports on UFOs were made public.
W następstwie procesów sądowych wszczętych na wniosek badaczy UFO ujawniono ponad 2000 raportów dotyczących interwencji pozaziemskich.
Hundreds of other reports remained secret after judicial rulings that their release would have constituted a threat to national security.
Setki innych akt utajniono, bo zgodnie z orzeczeniem sądu zawarte w nich informacje mogłyby zagrozić bezpieczeństwu narodowemu.
U.S. Marine Major Donald Keyhoe, who served as chairman of the UFO research organization NICAP, was the first to allege in the 1950s that the authorities were concealing UFO reports.
W 1950 roku major piechoty morskiej Donald Keyhoe, pełniący obowiązki przewodniczącego NICAP, organizacji zajmującej się badaniem UFO, stwierdził jako pierwszy, że władze ukrywają raporty na temat UFO.
Keyhoe had in his possession extensive material on UFO sightings by aircraft pilots.
Keyhoe miał obszerne materiały opierające się na relacjach pilotów.
Gerald Ford established an official research committee.
Gerald Ford powołał rządową komisję do badań UFO.
Edward U. Condon, a doctor of physics, became its first chairman.
Szefem został doktor fizyki Edward Condon.
J. Allen Hynek, a member of the committee, noted that officials were unwilling to tell the truth about UFOs.
Allen Hynek, jeden z członków komisji, zauważył, że urzędnicy niechętnie mówią prawdę o UFO.
He broke off cooperation with the Air Force and set up a private UFO research organization.
Postanowił zerwać współpracę z siłami powietrznymi i założył własną organizację badawczą.
To this day, the superpowers are still faced with an unsolved mystery.
Supermocarstwa nadal stają w obliczu niezwykłych tajemnic.
Recently, it was disclosed that when President Reagan and Mr.
Zagadnienia związane z UFO stanowiły część rozmów w czasie spotkania prezydenta Reagana z prezydentem Gorbaczowem w roku 1985.
Gorbachev met in 1985, the UFO problem formed part of their discussions. The Freedom of Information Act has revealed a mass of new evidence that an unknown spacecraft landed at Roswell, New Mexico, in 1947.
Ustawa o swobodzie dostępu do informacji przyczyniła się do ujawnienia wielu nowych dowodów dotyczących lądowania nieznanego statku kosmicznego w Roswell w Nowym Meksyku w roku 1947.
United States Air Force personnel who arrived on the scene found the UFO as well as the bodies of visitors from space.
Pracownicy amerykańskich sił powietrznych po przybyciu na miejsce zdarzenia znaleźli obcy statek, a w nim ciała przybyszów z kosmosu.
According to eyewitnesses and written records, military personnel closed the area and prohibited everyone from telling what they'd seen.
Z relacji naocznych świadków i oficjalnego raportu wynika, że wojsko zamknęło teren, zakazało rozpowszechniania informacji na temat tego, co się stało.
The mass media were told that the strange object was a weather balloon.
Media zostały poinformowane, że nieznanym obiektem był balon pogodowy.
Now, even so, that's pretty strange because we go back to the ones we took off the ship in 1948.
Ci, których znaleźliśmy w statku, który wylądował w roku 1947, byli dziwni.
They were little fellows. They were 3.5 feet tall.
Mieli około metra wzrostu, najwyższy z nich liczył sobie 120 centymetrów, był najstarszy rangą.
The largest one was 4 feet. He was the senior of the group. They were humanoid, but they only had 4 fingers instead of the 5 and 4 toes.
Byli istotami człekokształtnymi, ale u rąk i nóg mieli tylko po 4 palce.
They had no ears.
Poza tym ich usta były nieruchome, nie mieli uszu, nosa i włosów.
They had no nose, no hair, and the mouth was immobile. So although they were basically humanoid, they were totally different.
A zatem mimo, że byli humanoidami, różnili się od nas zupełnie.
According to autopsy reports, the creatures had 4 long-nailed fingers on each hand.
Według sprawozdania z autopsji istoty te miały u rąk po 4 palce zakończone długimi paznokciami.
Between each finger was a fold of skin.
Między palcami występowały fałdy skórne.
The creatures had grey skin, and their blood, although liquid, was totally unlike human blood in composition.
Kolor ich skóry był szary. Krew miała zupełnie inny skład niż krew ludzka.
The released documents report that a top-secret task force, Majestic 12, was set up to investigate the case.
Udostępnione tajne dokumenty mówią, że do zbadania tej sprawy powołano oddział specjalny Majestic 12, który otrzymywał rozkazy bezpośrednio od prezydenta Trumana.
The group received its orders directly from President Truman. The case has been examined in great detail by Canadian nuclear physicist Stanton Friedman.
Szczegółową analizą tego przypadku zajmował się fizyk jądrowy Stanton Friedman.
I believe the United States